Cześć, witajcie. Nadaję z tarasu ośrodka chwilę przed wyjściem na plażę. Tak szybko przychodzę z zestawieniem zapachów, które w tym tygodniu udało mi się wykorzystać, żeby nie było, że wzięłam dużo, a nic nie użyłam. Zacznę od tego. Mam próbkę tylko i wyłącznie i zastanawiałam się nad jego zakupem i już wiem, że na pewno zagości. Herbata jaśminowa, jabłko i longoza. Tylko musiałabym poczytać, co to jest za składnik. Kwiatowo-przyprawowe. Niby. Ja tutaj czuję rzeczywiście dużo cytrusów, podobnie jak w podstawowym Light Blue, z jakąś taką kremowością. Bardzo, bardzo fajny i tak jak mówię, myślę, że będzie gościł u mnie. Dopsikiwanie. Tutaj taka mgiełka Sol de Janeiro 40. I tu jest taka dość owocowa ta mgiełka z drzewami, z wanilią, z piżmem, czarną ambrą. No bardzo, bardzo ciekawy, taki mocny, mocny, intensywny, taki zdecydowanie wakacyjny, kwiatowo-owocowy według mnie zapach. Rzeczywiście ze słodyczą, ale nie taką przytłaczającą. <laughs> Piraci z Karaibów, czyli Kayali Yum Pistachio Gelato. Taki oto zapach, już resztka i on się wieczorem bardzo fajnie sprawdza, jakaś taka słodycz, dosłodzenie z rumem, dlatego mówię Piraci z Karaibów, bo tak mi się właśnie kojarzy. Świeżak, też taki raczej na wieczory. Ostatnio właśnie na spacer po lesie sobie wzięłam po plaży, po lesie. Częściowo Chance Chanel Eau Fraîche, to jest woda toaletowa, cedr, cytrusy, kwiaty, zieloność, świeżość, sportowość i bardzo, bardzo dobra trwałość. Nie wiem jak teraz te wypusty, natomiast tutaj ten akurat jest naprawdę konkretny, bardzo, bardzo fajny. Na dzień, często na plażę na przykład wybierałam Dolce Gabbana Light Blue. Obok czasowicze przechodzą. <laughs> Dzieci słychać. Także taką resztkę bardzo, bardzo przyjemnie się używa, tak odświeża. To jest taki zapach z elementami powietrznymi, takimi oczywiście cytrusowością świeżą, ale też taki powietrzny, taki świeży. Też z domieszką kwiatów jak najbardziej, zdecydowanie letni. Absolutnie nie żałuję, że go wzięłam. Właśnie, Bleu, Eau de Merveille, Hermès. I już odkryłam pewną zasadę. On w upałach się nie sprawdzi do końca, bo on szybko ulatuje. Natomiast przy takiej chłodnej atmosferze, przy chłodnych temperaturach niższych i wietrze, wtedy jak najbardziej jest pora na niego, wtedy on najciekawiej, najlepiej jakby wybrzmiewa, projektuje. Także taki oto Eau de Merveille Bleu niebieski. Na początku właśnie urlopu cały czas go praktycznie używałam. Na drogę wybrałam My Way Nectar. To jest My Way oczywiście tuberozowo-białokwiatowy z domieszką owoców. Przepiękny, elegancki, letni, także w pociągu <laughs> sprawdził się znakomicie. Myślę, że jeszcze go będę używać. Jeżeli chodzi o wyprawy gdzieś tam do <laughs> jakiegoś, nie wiem, miasteczka, no to już mi się zdarzyło użyć tego Coco Mademoiselle, wody toaletowej, cytrusowość, kwiatowość, mniejsza waniliowość niż w klasyku, większa świeżość, ale nadal zachowane to DNA, ta właśnie elegancja podstawowej wersji wody perfumowanej. No, także mam nowego <laughs> gagatka na liście, ten oto. Ciekawa jestem, co wy myślicie. Napiszcie w komentarzach, jeżeli nosicie go, jeżeli go znacie, Capri in Love, to napiszcie, jakie są wasze spostrzeżenia na ten temat. Słońce zachodzi, wychodzi, ale ogólnie naprawdę pogoda jest świetna, dopisuje, pensjonat jest wspaniały. Jeżeli ktoś będzie chciał, ktoś będzie zainteresowany, to podam namiary jak najbardziej, żeby mógł sobie skorzystać <laughs> tutaj też z pobytu. O matka, ale pogoda się zrobiła, słuchajcie, no będzie znowu smażenie. No nic, także takim szybkim filmem przychodzę, niezmontowanym w żaden sposób, bo nie mam tutaj za bardzo też programów do montowania, wybaczycie, mam nadzieję. No chciałam się tak zgłosić z takim update'em właśnie. Ciekawa jestem, jak u Was przebiegają wakacje, co u Was słychać, dajcie znać. A tymczasem ja serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia, pa.